Chrystus zmartwychwstał, niedziela Zmartwychwstania Pańskiego, najradośniejsza uroczystość na świecie. Dlatego wsłuchajmy się w Ewangelię. Z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótno oraz chustę, która była na jego głowie. Leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa to wydarzenie wręcz o charakterze kosmicznym. To wydarzenie czyni wszystko nowe. Czy my w to tak naprawdę wierzymy? Kiedyś przeprowadzono pewną ankietę, gdzie zapytano ankietowanych o to, czy gdyby znaleziono doczesne szczątki Jezusa, to czy zachwiałoby to podstawami ich wiary? Niestety, o zgrozo, wielu z chrześcijan powiedziało, że nie. Tymczasem to jest podstawa naszej wiary, że Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych, że On jest żywy pomiędzy nami, że przychodzi dzisiaj pomimo drzwi zamkniętych, przychodzi w naszej ciemności, przychodzi do naszych grobów. Często jest tak, że jeżeli ktoś ma do nas przyjechać, to szybko ogarniamy, sprzątamy to, co gdzieś, czego się wstydzimy, upychamy gdzieś do jakiegoś pokoiku, do jakiegoś składziku, żeby tego nie pokazywać. Dzisiaj zapraszam Cię do tego, żebyś właśnie w swoim sercu to, co może jest Twoim grobem, pokaż Jezusowi. Pokaż, żeby On z tego grobu Cię mógł wydobyć, żeby wszystko nowe uczynił, żeby całkowicie zmienił perspektywę Twojego patrzenia. Pokaż Mu siebie takiego, jakim jesteś. Powiedz Mu: jestem, Panie, jestem, bo Cię kocham i chcę, żebyś mnie wydobył z grobu mojego grzechu, żebym stał się w Tobie nowy, piękny, tak jak Ty mnie przewidziałeś od założenia świata. To pierwsza rzecz, którą warto dzisiaj zrobić. Warto się odnaleźć w tej Ewangelii. Warto zobaczyć, że do wiary prowadzi nas najpierw rozważanie Słowa. Oni spotkali zmartwychwstałego, rozpoznali Go, dlatego że badali Pisma, słuchali Słowa i zrozumieli, jest tylko jeden fragment w Piśmie Świętym, który mówi o tym, że Jezus po 3 dniach powstanie z martwych. Jeden fragment z Księgi Ozeasza, z 6 rozdziału, 2 wersetu. Kiedy Bóg mówi Że po 2 dniach przywróci nas do życia, trzeciego dnia nas dźwignie i będziemy żyli w Jego obecności. To się dokonuje. Żyć w obecności Pana Boga. Szukać Go w Słowie. I wtedy odkryjesz Go takiego, jakim On jest. Zobacz, może masz żal w sercu, że chciałeś być w kościele, chciałeś te święta przeżyć inaczej, być na rezurekcji, być w Triduum. Nie było takiej możliwości, przeżyłeś się w domu. Zobacz, co robi Jezus po zmartwychwstaniu. On nie przychodzi do tłumów. Przychodzi do indywidualnego człowieka. Przychodzi do Piotra, żeby go przekonać o tym, że żyje naprawdę. Przychodzi do Jana i przez ten znak zwiniętej chusty, o której za chwilę, przekonuje go, że on naprawdę żyje. Przychodzi do Marii Magdaleny i mówi do niej po imieniu: Mario. I dopiero wtedy ją rozpoznaje, bo wcześniej myślała, że to jest ogrodnik. Przychodzi do uczniów zmierzających, uciekających z Jeruzalem, idących do Emaus, do swoich spraw i wyjaśnia im pisma. I serce zaczyna w nich pałać. I poznają go w końcu po łamaniu chleba. Piotr był ostatnim, który mógł doświadczyć tego, mógł mieć przeczucie, że Jezus zmartwychwstały ukaże się właśnie jemu. Przecież trzykrotnie wcześniej się go zaparł. Dlatego Jezus w innym miejscu powie: idźcie do kobiet, idźcie, powiedzcie moim braciom i Piotrowi. Bóg każdego z nas woła po imieniu. Bóg chce każdemu z nas pokazać zmartwychwstanie, żebyśmy doświadczyli tego zmartwychwstania w swoim wnętrzu, w swoim sercu. Nie mówi do mas, nie mówi do tłumów. Jan go rozpoznał, ten, który swoją głowę położył na piersi Jezusa, w ten oto sposób, że rozpoznał go po tym, że te szaty leżały, no właśnie, chusta leżała zwinięta. Kiedybyśmy się cofnęli parę dni wcześniej do ostatniej wieczerzy, do wieczernika, mamy dokładnie ten sam zwrot, że Jezus złożył szaty. Tak samo tutaj te szaty, ta chusta była złożona. To znaczy, że Jezus przychodzi jako ten, który w miłości służy. Rozpoznasz Jezusa wtedy, jeżeli doświadczysz, że Jego obchodzi twoje życie. Jego naprawdę dzisiaj obchodzi twoje życie. Panie, przyjdź do nas dzisiaj pomimo drzwi zamkniętych. Przyjdź i wydobądź nas z grobu naszych grzechów. Przechodzimy, stajemy przed Tobą dzisiaj zamknięci, jak apostołowie, smutni, nierozumiejący rzeczywistości jak Maria, jak uczniowie zmierzający do Emaus. Przyjdź w nasze ciemności, rozjaśnij je blaskiem swojego zmartwychwstania. Uczyń wszystko nowe, bo prawdziwie zmartwychwstałeś.